Cześć.
Cześć.
Cześć! Dzisiaj odpoczniemy trochę od Mystery Minisów z Funko. Zobaczymy, co ciekawego można zdobyć <laughs> z Disney Doorables. To jest dla nas coś nowego, chociaż wiemy, że już na rynku są od dłuższego czasu. Ale postanowiłyśmy dać im szansę. Tak. Tutaj mamy część figurek, bo razem wszystkich można zdobyć aż 78. Tyle na pewno nam się nie uda.
Niestety.
Dzisiaj otwieramy 15 sztuk. Wiemy, że są komony, czyli te białe zaznaczone na biało, rzadkie na zielono i super rzadkie na niebiesko. No nic, zaczynamy. Tym razem wyjątkowo będę czyniła pierwsza honory.
Czyli koniory. Albo
Co my tu mamy? O, patrzcie, jest gazetka
O, dużo tego.
z wszystkimi figurkami. Mamy, co tu mamy? Miki i przyjaciele. <laughs> Roszpunka.
Roszpunka.
Złote włosy to <laughs> przetłumaczyli, ok. Lilo i Stitch, Vaiana, Piękna i Bestia, Zwierzogród, Piotruś Pan, Kraina, Kraina Lodu, Pinokio, Alicja w Krainie Czarów.
Piotruś.
<laughs> Tak, Piotruś.
Nie wiem, tak w ogóle tak, nie wiem.
E, Potwory i spółka.
Kubuś.
Kubuś Pucha, ale słodki.
No.
Kubuś Puchatek i o, jakaś limitowana edycja.
Różowa.
Okej. Mhm. Różowa to jest tak rzadka. O, patrzcie. Tutaj mamy jeszcze tak, oprócz białych, zielonych, niebieskich mamy jasno-różowe. To jest właśnie limitowana edycja. A ciemno-różowe to jakaś specjalne, to jest specjalne wydanie. No nic.
Mm, super, czyli miś Puchatek jest cały specjalnego.
Tak?
No.
Ach, ojej, faktycznie.
Mm.
To będzie ciężko je zdobyć.
Bardzo.
Mam nadzieję, że nam szczęście dopisze na Kubusia.
Sprawdzamy. Co my tu mamy? O, kotek! Z Alicji w Krainie Czarów.
Ale ma fajne oczy.
Mhm. Proszę, możesz obejrzeć. Pokaż, jak z tyłu wygląda. Ma swój puchaty ogon.
Mm.
No, jest bardzo fajny.
Otwórzmy następną. Zobaczmy, kogo będę mieć. Myszka mini.
Fajna.
Bardzo.
O, ale wiesz co, ta myszka mini.
Pokaż się.
O!
To był gazda.
Troszkę wyżej. Mhm. Ma swoją czapeczkę.
Witajcie.
Witajcie.
Otwórzmy następną.
No, w każdym razie myszka mini jest rzadka, bo jest zielona.
Uuu. A brokatowy mały.
Uuu, ekstra.
Ale on super. Ale te oczy są świetne.
Czy ja tutaj go nie widzę?
Mhm, jest super rzadki.
Ja to mam szczęście.
To jest ten.
O, proszę.
No, a z drugiej strony?
Niektóre niestety się otwierają.
Sezamie, otwórz się.
Ale ma złośliwą tą torebeczkę.
Już idzie.
Idzie, idzie.
Idzie.
O mój Boże, co tu się dzieje?
Zdążyła się wyczyścić.
Ale wiemy, że mamy Krzysztofa.
Wyciągnij go.
Na początku wyciągnę.
I go pokaż.
Ta-dam.
Te buty w porównaniu do głowy są takie duże.
No, mm, postaw Krzysztofa tak, żeby był koło postaci ze, swoich baj ze swojej bajki.
No właśnie tak chciałam tak. O,
Co to jest?
Właśnie. Czy to nie jest przypadkiem z, z Alicji w Krainie Czarów?
Tak, to jest ta myszka. Bliżej tu. Mhm. Tak, to jest ta myszka, która była na przyjęciu u
Nie urodzin.
Nie uro...
nieurodzinowym u szalonego kapelusznika i która szalała na dźwięk słowa kot.
Słowa. Kot!
No właśnie.
Trzeba było go uspokoić dżemem?
Dżemem, tak, tak, dżemem.
To było śmieszne. Bardzo śmieszne.
I z tego co pamiętam, to spał w czajniku.
Mhm.
Tak.
Mike.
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 W swoim kasku.
I trzyma raporty.
Tak.
Jak nazywa się ta pani ślimak, podobna do ślimaka, co tego ciągle goniła swoimi raportami?
Ros?
Chyba tak.
Mhm.
Zobaczmy, kogo mamy tutaj?
O, Pinokio.
Pinokio.
Ja.
Z oślimi uszami. Czyli już był niegrzeczny.
I z ogonem.
I z ogonem.
Zdziwienie jego twarzy.
No jakby ci wyrosły ośle uszy, też byś się zdziwiła.
No trochę.
Bardzo.
O, znowu opornie.
Oporne.
O, co to?
O, kaczor.
To Donald.
To kaczor Donald. Ale jest słodki.
No.
I to jest to piszcza wielkie.
Bardzo.
Otwórzmy. Kogo tym razem? Na razie idzie dobrze, ani jednej powtórki.
No świetnie. Następna mini, ona też jest rzadka? Też.
Bardzo.
Brokatowa. No i śliczna.
Tak, jest bardzo rzadko. Masz rację. Mhm. Obie mini były rzadkie.
Jakie ja mam szczęście.
No.
To ostatnie pięć.
Zobaczmy drugie.
Ostrożnie.
Anna.
Tak, to Anna w zielonej sukience.
No fajna, ładna.
Już mamy trzy postacie z Frozen. Trzy z sześciu, więc połowę kolekcji z Frozen mamy już.
O, to fajnie. Kto będzie tutaj? No, Sally. O, Sally jest świetny.
Tylko taki płaski.
Trochę.
Coś, coś go przygniotło.
Daj postaw.
Tego tak.
Zobaczmy.
To co? Może w końcu coś z tego puchatka, co?
Ja bym, no. Albo Elzę.
O, byłoby fajnie. Z Elzy. Co to?
No czy to nie jest kakamora?
Tak!
Kakajaka?
Kaka, jaka?
Mhm. Tak, kakamora. Z Vaiany, Moany, czy tam jak kto woli.
Proszę. No, na początku było urocze, tylko potem zrobiło się takie coś.
Moany albo
Dobrze, o, moje ostatnie. Oby to było coś fajnego. Elza!
Elza. Bardzo chciałam ją zdobyć.
Zobaczcie, jaką koronę ma, pokażcie. Piękna korona.
Tak.
Okay. Miejsce dla Elzy.
Królowej Arendelle.
I co tam będzie w tym ostatnim, ostatnim? O nie!
Mm.
O.
Powtórka! No ale to jedna, jedyna powtórka.
Tak.
To dobrze.
Więc dobrze. Sporo nam się udało zebrać. Bardzo sporo.
Mhm.
Tak, mamy 14 niepowtarzających się figurek. Która podoba Wam się najbardziej?
Mm. Mały jest świetny.
Mi się najbardziej podoba wszystko.
Mhm.
W sumie Elza i, i z Krainy Lodu są mega. I, I wszystkie takie rzadkie bardzo.
Ale też myszka jest słodka.
No.
Mnie urzekł Donald. Wygląda jak dzidzia Donald.
No.
Bardzo. W sumie jakiegoś siostrzeniec trochę.
Mhm. Kończymy na dzisiaj. Dziękujemy, że byliście z, z nami.
Lajkujcie.
Komentujcie.
Subskrybujcie.
Do zobaczenia za tydzień. Wrócimy z minisami.
Jej! Pa!
Pa!
Pa!